No dzień dobry, witam na kanale Yoshi, ale Sram, gdzie codziennie sramy daily contentem. Na samym starcie zostawcie łapę w górę, suba z dzwonem. I słuchajcie, dzisiaj oglądamy 300 IQ Impostor Hack in Among Us Funny Moment 36. Więc zobaczmy w takim razie, czy rzeczywiście będzie śmiesznie. I zobaczmy w takim razie, co tutaj się będzie wyprawiało. Słuchajcie, ogólnie chciałem wam powiedzieć na samym początku, przypomnieć, że w ten piątek startuje o 18:00 serwer kokscraft.pl, wersja Minecrafta dowolna, możecie wbijać, bo będziemy grali tam chociażby ja, Szymek, Paczol, jeszcze zgarniemy Nexę, Jawora i tak dalej, będziecie mogli pograć sobie z youtuberami w minigierki, więc polecam serdecznie. No i zobaczmy w takim razie, co tutaj się będzie działo w tym. O kurde! O kurde! O, aż mi przestało się ładować. Wow. Nie wiedziałem, że można tak zabić, żeby widzieć ciało przez ścianę. Dobra, co tu się wydarzy? Self-report guys. Kick green. Zobaczmy, czy zielony był. Okej, czyli zielony był. No ta akcja akurat nie była 300 IQ. Była dosyć, no do dupy bym powiedział. Więc tutaj, okej. Yeah. Ała! Gość rzeczywiście robił taski. Jak... Gościu robił taski rzeczywiście. I nie widział tego, że ktoś zabił mu pod nogami kogokolwiek. Bo zasłaniały mu taski. Ja dupie. Potężnie. Okej, poszedł. Cyk. A! <laughs> Wytyfy w ogóle! Co za tu heady? Przecież każdy wie, że tutaj widać przez tą szybę. Znaczy, nie, może nie każdy najwidoczniej. Ja pierdzielę, to jest insane po prostu. Gentleman. No, czyli wyrzucił na lajcie tych wszystkich impostorów. Zobaczmy, idzie na kamery, wbija na kamery. Czy ktoś zabije na kamerach? Boże! I co, jeszcze do Wenta skoczy? <laughs> Nie wiem, to się tak śmiesznie ogląda. Drugą osobę dziabnął. I widać zwłoki w ogóle. Ja walę. Wow. Wow za tego impostora. Być takim totalnym debilem, to ja w szoku jestem, naprawdę. Okej.
Co się stało? Yellow, yellow. Ale co się stało, bo w sensie gościu wyskoczył z wenta, tylko nie rozumiem logiki. Dobra, ten robi tutaj zadania. I co, ten mu wskoczy do wenta zaraz? O ja. Ale to trzeba być tuchedem, przecież. Szczerze, gdyby ten gościu poleciał do... Zrobił wenta, zabił tego, co był na weaponsach, to tamten by nawet nie widział go. A ten po prostu zrobił akcję jak debil. Okej. Boże! Boże! Co za tuchet! Co za tuchet! Co za tuchet! Co za totalny tuchet! Tak się dać, widzowie. Naprawdę top 10 sadgę sytuacji. I co, i tutaj też? Ale ci ludzie to są cymbały. Jakie tu są cymbały? Dobra, i teraz gość nie widzi. <laughs> Teraz gość nie widzi, czy coś się dzieje. Obok niego. Okej, zrobiło się ciemno. Okej. Oho. Co za debil. No nie, i jeszcze ten vent na koniec. Ja myślałem, że... W sensie, tu są przemieszane dobre akcje z takimi tuchedami totalnymi. I to jest piękne, jak masz taki kontrast po prostu. I widzisz tych idiotów, co grają jak idioci po prostu. Swajpuję kartą bardzo ładnie, perfekcyjnie, karta zaswajpowana. Adminek. O, w wencie stoi gościu. Gość siedzi w wencie. Gość siedzi w wencie. Wiem to, bo oglądam Pogromców Mitów na moim głównym kanale. Ja nie mogę. Jakim to trzeba być dzbanem totalnym, żeby nie znać podstawowych mechanik tej gry.
Strasznie się na to patrzy, widzowie, to jest... Bo moje oczy płoną, jak to oglądam. Moje oczy naprawdę płoną, jak to oglądam. Okej. Gościu biegnie. Gościu nawet nie zauważył, że ciało tu jest ukryte. I se poleciał. Ja walę. O nie. Naprawdę. Gość nie widział typa za ścianką i kliknął innego typa, który przebiegł obok niego. Co za tuchet. Dobra, szybki węcior. Double kill chyba wleci, co? Bardzo ładny double killek. Sosika. A on nie widzi! Bo oni są za fotelem zabici. Oni są zabici za fotelem, nie widział w ogóle tego. Okej. Nie, to jest... Zbyt potężna ta akcja była. Okej. I co, zasłoni go. Gościu biegnie. Ale oni biegają w ogóle jak... I go dziabnie. No i patrzcie, to drzwi mu zamknie. Ja już to chyba widziałem nawet gdzieś w jakiejś kompilacji. No, potężna ta akcja była. Potężna była ta akcja, widzowie. Więc słuchajcie, to by było na tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Fajna była ta kompilacja, mega mi się podobała. Pamiętajcie, smthstore.pl, polecam serdecznie. Kokscraft.pl, serwer Minecraft, piątek, 18:00, kokscraft.pl, kokscraft.pl, kokscraft.pl. Zapraszam. Nara.